Niektórzy pukają nam w czoło, niektórzy śmieją się z nas, bo domem nam jest górska droga, przez progi połonin do gwiazd. Nie dla nas pałace ze złota, jak zew wzywa z południa wiatr, Solina o zachodzie słońca. Masz dość, to wyjeżdżaj w Bieszczady, gdzie wino, dziewczyny i śpiew. Mówili już zbieraj się stary, lecz nikt nie powiedział mi, że Solinkę pokocham na zabój. Buczyna pod dach weźmie mnie, przez Otryt Łopienkę chrept zawój. Bieszczady tak wejdą mi w krew. Bieszczadnik nie wipnie włóczęga, Bieszczadnik jak ty i jak ja. A każdy ma w piersiach dwa serca, w tym drugim bieszczadzki rytm gra. Bieszczadnik nie wipnie włóczęga, Bieszczadnik jak ty i jak ja. A każdy ma w piersiach dwa serca, w tym drugim bieszczadzki rytm gra.
Przełęcz nad Roztokami. Stoimy w zasadzie na granicy. Tu macie granicę państwa, a my stoimy no w zasadzie w linii z granicą państwa. Przełęcz nad Roztokami na granicy słowacko-czeskiej. Pogoda się dzisiaj zmasakrowała, no jest lipa straszna. Szerokimi kamperami się tu nawet nie pchajcie, bo się nie przebijecie. Droga jest na jeden samochód, że jakbyśmy tutaj jechali, to by trzeba było się z kimś minąć, to nie wiem, to helikopter wołamy, bo się nie miniemy. Trudno, no przyjechali, żeśmy to jakoś wyjedziemy. Widoczek jest fajny.
Bieszczadnik jak ty i jak ja. A każdy ma w piersiach dwa serca, w tym drugim bieszczadzki rytm gra. Bieszczadnik nie wipnie włóczęga, Bieszczadnik jak ty i jak ja. A każdy ma w piersiach dwa serca, w tym drugim bieszczadzki rytm gra.
Roztoki Górne dwa kilometry, tutaj stary słup graniczny jeszcze.
Tu już jesteśmy po słowackiej stronie, ale ładny widoczek. No, wbili żeśmy się tutaj tak w zasadzie tylko na, na jedno miejsce, jedno miejsce na duże auto jest i to w zasadzie zajęliśmy cały parking, że małymi samochodami to już będą musieli parkować tak trochę z boku, jakby przyjechały więcej jak dwa jeszcze. Tak to wygląda wszystko tu dookoła, ale tam jest widoczek piękny. My stoimy tu. Okno pogodowe walimy na Jasło. Pierwsze podejście jest tutaj dosyć ostre, ale potem już będzie gitara. Tutaj od strony Roztok podejście, bardzo ciekawa rzecz, bo wałem Konfederacji Barskiej przechodzimy, ale między innymi są stare fortyfikacje poniemieckie z dziurami, gdzie to wcześniej stały baterie, z których ostrzał był prowadzony i do dzisiejszego dnia zachowały się i okopy, i zachowały się jeszcze te miejsca, gdzie te baterie stały. W drodze na Okrąglik za jakieś małe pół godziny powinniśmy być. Pogoda jest taka homo niepewna, ale zobaczcie jakie widoki. Cudnie. Tu jest Okrąglik i tam jest Jasło. Już Jasło stąd widać. Okrąglik. dziesięć minut przed czasem. I tu jest Okrąglik tysiąc sto jeden po polskiej stronie. Po słowackiej stronie cztery metry dalej tysiąc dziewięćdziesiąt pięć. Taka ciekawostka. Słowackie widoczki.
Ale pięknie. Krótka wizyta na okrągliku. Wkraczamy z powrotem do Polski i walimy szybko na Jasło. Bo jeszcze ma być ze dwie godziny pogody. Zobaczymy. Mam nadzieję, że uda nam się suchym i zejść. Lecimy droga czerwonym szlakiem, to już polecimy samym, samą górą. Pół godziny to nie powinno tam być jakiegoś ciężkiego podejścia na Jasło. Pięć minut do Jasła jeszcze. Cisna dwie godziny. Smerek trzy godziny. Okrąglik pół godziny. Przełęcz Przysłup godzina. Jak tu jest cudnie. Ale pięknie. Ale pięknie. Już jesteśmy na samym szczycie. Pogoda nam tak cały dzień padało. I pojawiło się w prognozach trzygodzinne takie okienko, czyli pół godziny. Mam nadzieję, że zdążymy zejść. Rano była burza. Jesteśmy. Jasło. Przejdziemy dookoła. Cały widoczek z Jasła.
To było rekordowe nasze szybkie wejście. Trzeba się nacieszyć tym widokiem tutaj, ale spięci. Schodzimy na dół. Jeden dzień przypadkowo zaoszczędzony. Wędrówka zajęła nam troszkę ponad trzy godziny, tam i z powrotem. Ile, kochanie, idziemy czasu tam i z powrotem? trzy godziny sakiem?
Trzy dwadzieścia dwa.
No, trzy i pół godziny niecałe. Jasło, piękny szczyt.
dziesięć kilometrów.
Zdobyty dziesięć kilometrów. W sumie trzy takie poważniejsze podejścia, a tak cały czas się granią idzie. Tutaj będziemy nocować na, na granicy i przejeżdżam Roztokami, dzisiaj będziemy tutaj spali. Fajnie, bo się tak wypogodziło na chwilę, mam nadzieję, że tak jeszcze zostanie. Nie ma zakazu, że tutaj nie wolno spać czy coś, nie jest to park narodowy żaden. Po słowackiej stronie jest park narodowy, ale my śpimy po polskiej stronie, tak więc nas to nie tyczy i